Pokój i dobro, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wspólnej modlitwy na Koronce do Bożego Miłosierdzia za dusze w czyśćcu cierpiące, zakonających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Witam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Dzisiaj też na podwójnym mikrofonie, na mikrofonie studyjnym i na mikrofonie tym, który był jakiś czas temu. <coughs> Przepraszam Was bardzo serdecznie o szczęśliwy powrót dla żony Ewy. Witam Was bardzo serdecznie. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, zakonających dla nas o dobrą śmierć. Za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Módlmy się za Ojca Świętego Leona XIV. Prośmy o dar nieba dla naszych bliskich zmarłych. Módlmy się w intencji księdza Piotra Pawlukiewicza. Moi drodzy, zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, aby naszą modlitwę udostępnić, żeby było nas jak najwięcej i żebyśmy ohashtagowali. Hashtag Pawlukiewicz, hashtag Koronka. Modlimy się w intencji księdza Piotra Pawlukiewicza o radość nieba dla niego. Módlmy się za tych wszystkich, którzy odeszli od wspólnoty Kościoła. Módlmy się za tych, którzy potrzebują naszej modlitwy, za tych, którzy Kościół przeklinają. Módlmy się w intencji Adama, który prosi o modlitwę, za zamarłych w wypominkach, których wspominamy. Módlmy się w intencji Ewy Wiśniewskiej, Joasi Czławskiej, Kasi Szkarpetowskiej, prosząc o zdrowie, Boże błogosławieństwo, w intencji księdza Bogusia Kowalskiego, w intencji księdza Jerzego Jastrzębskiego, w intencji tych wszystkich, którzy spowodowali, że udało się napisać książkę o księdzu Piotrze Pawlukiewiczu z myślami jego. Moi drodzy, to jest dla mnie wielkie dzieło, wielkie zadanie, dlatego też bardzo się cieszę, że jest to możliwe. Moi drodzy, kciuk do góry, ja już tu nie będę patrzył. Moi drodzy, też bardzo Was proszę, abyśmy udostępnili naszą modlitwę. Jeżeli możecie poniżej, też bardzo Was proszę, żebyście wsparli rozwój tego kanału, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. Dziękuję za obecność, dziękuję za... Wiesia, widzę, znowu zaczyna. Wiesia, z czym masz problem? Że tak mogłabyś, bo nie wiem, czy ty się modlisz, czy propagujesz ateizm, czy co? Przedstaw się po prostu, jakie jest twoje, że tak powiem, oczekiwanie od tego, co tu robisz na tej koronce do Bożego Miłosierdzia. Po pierwsze, ateizm, nie ma ludzi niewierzących. Ateizm, ateos jest zaprzeczeniem istnieniu Boga. Więc jeżeli mówicie, że mówimy, że nie ma Boga, to po co mówić o Bogu, skoro go nie ma? Tak tylko na logikę biorę, bo widzę, że Wiesia, albo ktoś, kto kryje się pod nickiem Wiesia, no staje się takim powoli, bym powiedział, delikatnym hejterem. Więc modlimy się też w intencji Łukasza, bo ma dzisiaj, jak nam tu napisał, kryzys zdrowotny. Dlatego modlimy się też, tak Darek, modlimy się też w intencji Wiesi. Zofia Wołek chyba po raz pierwszy. Moi drodzy, bardzo Was proszę, poniżej mamy tutaj, tak, za przylot ojca Tytusa do Stanów. Jeszcze nie rozmawiałem na ten temat z ojcem prowincjałem, bo to powoli, małymi krokami, ale to myślę, że w listopadzie już będzie Darku zamknięte, ale to po rozmowie z tobą też.
Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Pomożecie na dole tam właśnie też wesprzeć ten kanał, rozwój tego kanału. Mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać. Dużo mówiłem, to teraz, moi drodzy, rozpoczynamy naszą koronkę do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje, za tych, którzy nie umieją się modlić, za tych, którzy porzucili drogę wiary, za mój szczęśliwy powrót i pozałatwianie wszystkich spraw związanych z pewną rzeczywistością duszpasterską, że jestem już w Koszarawie, o dobre bycie, wprowadzenie jutro osób, które będą się spowiadały w konkadedrze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. W intencji Magdy, która ma dzisiaj urodziny, za wszystkich, którzy mają urodziny, mieli urodziny, mają imieniny, będą mieli imieniny. No i to, co też Darek pisze, bardzo Was proszę, wszyscy kciuki do góry, na razie. Druga dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Trzecia dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Grzegorz, bardzo dziękuję. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Paweł Kulesza, serdecznie pozdrawiam, witam. Jeśli jesteś z Białegostoku, to chyba no, to nazwisko Kuleszów jest mi znane. Bardzo się cieszę, że jesteś. Zapraszam każdego z Was do wspólnej modlitwy na Koronce do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze. Czwarta dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ostatnią, piątą dziesiątkę ofiarujmy w naszych intencjach, może też w intencji tej, której napisał Paweł Kulesza, o odnalezienie drogi życiowej. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Moi drodzy, pomódlmy się za wszystkich, którzy przeżywają różnego rodzaju kryzysy, zniewolenia, za wszystkich zniewolonych. Módlmy się, przyzywając wstawiennictwa świętego Michała Archanioła o uwolnienie od jakiegokolwiek grzechu. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Moi drodzy, przyjmijcie Boże błogosławieństwo, potem możecie zadawać pytania, możecie podzielić się jakimś doświadczeniem trudnym, ładnym, pięknym, brzydkim, jeśli chcecie, jeśli to ma służyć naszemu rozwojowi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję, że jesteście. Jeżeli możecie i chcecie, tradycyjnie super chat, super naklejkę. Dziękuję za wsparcie, które dzisiaj dostałem. Między innymi między innymi nowego wspierającego co miesiąc, ofiarę w wysokości 10 zł i 1 grosza. Bardzo Wam dziękuję. W filmie wystąpili, Roman napisał, no nikt nie wystąpił, no jestem ja, że tak powiem, na wizji, ale przede wszystkim modlimy się koronką do Bożego Miłosierdzia. Jeśli to jest tylko możliwe, to modlimy się na bieżąco, na żywo. Nie zawsze jest to możliwe, czasami jest słaba jakość, czasami są słabe zasięgi. Moi drodzy, proszę Was, kciuk do góry. No i też jeśli możecie, poniżej ten macie przy czacie chyba, tak, przy czacie, tam gdzie wpisujecie czat, po prawej stronie jest taka buźka okrągła, to możecie buźkę wysłać. I zaraz po prawej stronie jest prostokąt z S przekreślonym, czyli można dowolną ofiarę złożyć, za co bardzo dziękuję. Złotówkę, 2, 5, 10 euro, dolar, co byście chcieli na rozwój kanału. Może mi się uda, że zrobię zdjęcie, poczekajcie, nie wiem, czy mi się to uda. Może się uda, może się nie uda, nie wiem, czy wy to widzicie. No nie będę może robił, tak. Nie, nie będę robił, także wystarczy to, co jest. Bardzo się cieszę, że jesteście jeszcze raz. Moi drodzy, wszyscy, jak możecie, to jeszcze po prostu Paweł Kulesza, dziękuję za wysłanie subskrypcji. Może się uda, że właśnie ktoś będzie wspierał właśnie z tych osób. Oliwia Kulka, Patryk oficjalnie, John Smith, Mika. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za to, że jesteście. Nie wiem, na czym to polega, ale na tym to polega. To co, moi drodzy, powoli kończymy. Dziękuję Wam, że jesteście. Teraz trzymajcie się, ja jeszcze puszczę co nieco, jakąś może reklamę, gdybyście chcieli obejrzeć. No i lecimy z Bogiem.